Dobry wieczór, już dziś zaczynamy ostatni wyścig w lidze Formulove. Przed nami tylko Grand Prix Niemiec, który jest 10. wyścigiem sezonu trzeciego. Dzisiejszy wyścig będą komentować dla Was Sławomir Heikki Myszkowski wraz z
Maciejem Mohito Młynkiem, witam serdecznie.
Witamy bardzo serdecznie, rozpoczynamy ostatnie kwalifikacje w tym sezonie. 12 zawodników tym razem na gridzie. Akurat Grand Prix Niemiec prezentowało nam do tej pory bardzo ciekawe wyścigi. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mamy powrót Haasów, których nie było tydzień temu przez problemy zdrowotne. Jest Marian, driver jak zwykle na torze. Drivera nie mogło akurat tutaj zabraknąć. Jest także Alu, Nidi, Hennessy, Remik, Dax, Rudy, Kondilele, a także Inquis. Rudy zresztą popisał się bardzo dobrym wynikiem podczas ostatniego Grand Prix. Niestety akurat ciebie, Mohito, nie było, ale myślę, że jednak mimo wszystko jesteś sam zaskoczony tym, co widziałeś w tabelach po wyścigu.
Ja ci przypomnę, na Monzy byłem. Komentowaliśmy nawet razem ten wyścig. Widziałem, że Rudy był na podium.
A, przepraszam, dobra, to mi się, no to pomyłka z Chinami. Sorry, Mohito. Dobra. <laughs>
Spoko.
Dobra, to fajnie, to fajnie. Co powiesz właśnie o Rudym? Czy ma dzisiaj szansę pojechać dobry wyścig tak samo na tym torze, jak mu poszło tydzień temu?
No, myślę, że szansę ma. Na Monzy pokazał, że tempo dosyć mocno mu podskoczyło względem chociażby początku sezonu. Skoro mógł regularnie powalczyć z Daxem, Partkiem na torze na Monzy, to ja nie widzę żadnych przeszkód, żeby nie mógł powalczyć również na Hockenheimie o to, żeby co najmniej być na podium. No, zobaczymy, jak mu pójdzie. Na razie zaczyna pierwsze okrążenie pomiarowe na harda. Prawdopodobnie celem rozgrzewki. I może zaskoczy nas po raz drugi.
15 minut 30 sekund do końca kwalifikacji. Jeszcze nikt żadnego czasu nie wykręcił. Dax aktualnie znajduje się również na torze. Wicemistrz tego sezonu, już mu Nidi nie odbierze tego tytułu. Rudy cały czas ma szansę na czwarte miejsce w klasyfikacji. Brakuje mu tylko 2 punktów do Piekarza oraz 3 do Pietrka, więc jeśli popisze się dobrym wynikiem, takim jak właśnie na przykład we Włoszech, to bezproblemowo przed tymi zawodnikami w klasyfikacji się znajdzie, ale jak będzie, to zobaczymy. Iwo przepuścił przed momentem jadącego pomiarowe okrążenie Kondi Lele. Iwo jak na razie na hardach, żółta flaga w sektorze trzecim teraz.
Była ona spowodowana Hennessim, który jest poza torem, ale już bezpiecznie przejechał przez jakby nitkę. Wyjechał do alei serwisowej i nie będzie kontynuował następnego okrążenia. A tymczasem Rudy, proszę bardzo, 70 przed Kondilem, minuta 14 200, aktualnie na pierwszym miejscu.
Driver na pozycji czwartej, teraz jako jedyny na oponach średnich i ten jego wynik nie jest za dobry, patrząc na to właśnie, że ma lepszy komplet od swoich rywali. Marian w międzyczasie wskakuje na miejsce drugie, Alu XMG teraz jest ostatni, ale to jest czas, ohoho, to już traci o wiele, wiele więcej Alu i Alu wycofuje się z sesji. Był tam jakiś wypadek w sektorze pierwszym chyba. To był pierwszy bądź drugi zakręt, ale żaden z zawodników chyba się tam nie znajduje, więc nie będziemy mogli zobaczyć, co tam się stało. Bardzo ciekawa sytuacja. Wielu kierowców właśnie odpada na zakręcie numer 1. Żółta flaga w sektorze trzecim teraz.
No, pierwszy zakręt jest dosyć problematyczny, ponieważ wjeżdża się tam dosyć szybko i bardzo łatwo o wypadnięcie poza tor, jak również o to, żeby stracić kontrolę nad bolidem. Więc no, wypadki niestety mogą się tam zdarzać dosyć często przez trudność, jaką ten zakręt sprawia. No ale cóż, trzeba z tym żyć. To jest chyba najtrudniejszy zakręt, bym powiedział, żeby przejechać go poprawnie i szybko. No, miejmy nadzieję, że w wyścigu nikt tam nie wypadnie. A tymczasem Nidi dopełnia nam pierwszy rząd dla zespołu Racing Point. Pół sekundy za Daxem, sekundę przed Rudym.
Żółta flaga w sektorze pierwszym teraz spowodowana przez drivera. Inquis jak na razie jako jedyny zawodnik na oponach miękkich. Na wyjazdowym Hennessy żelazny Iwo Remik również wyjechał przed momentem z alei. Dax podąża przed bolidem Toro Rosso. Toro Rosso, ile się nie mylę, ostatnie miejsce w klasyfikacji kierowców, więc nie radzą sobie zbyt dobrze na przestrzeni całej rywalizacji. Nie udało się zdobyć zbyt wielu punktów, tylko 10 oczek na ich koncie i tracą do dziewiątego McLarena 12 punktów. Renault z kolei ma tych punktów 34. Jeśli Condilele uzyskałby dobry wynik, to mógłby przeskoczyć nawet Alfę Romeo, ale tutaj musi mieć na uwadze, że Rudy dzisiaj jedzie. I również to tempo, tę formę ma bardzo solidną aktualnie. Jeśli chodzi o Tabelę konstruktorów, mistrzostwo już można powiedzieć, można śmiało przypisać. Oj, problemy teraz między Hennessim a Daxem, nie dogadali się tutaj panowie, jeśli chodzi o przepuszczenie. Już można w zasadzie rozstrzygnąć tytuł mistrzowski, jeśli chodzi o konstruktorów. Partka ani Mr. Ziuta nie ma na torze, także żaden z nich nie dopisze żadnego oczka na konto Mercedesa, także Racing Point po raz kolejny mistrzami, jeśli chodzi o ligę Formulove. Udało się to zrobić w sezonie pierwszym, chociaż jeszcze no, pod barwami Force India, pod szyldem Force India, ale wiemy, że ten skład od dawien dawna się nie zmienił w Racing Point, czy też właśnie w Force India cały czas byli to Dax i Nidi, nie licząc jeszcze początku historii Ligi Formulove, kiedy jeździli tam inni kierowcy. No ale cóż, zobaczymy, jak będzie wyglądał przyszły stan tego zespołu, czy Dax i Nidi dalej będą chcieli jechać razem. Rudy tymczasem skończył okrążenie, wskakując na miejsce trzecie. Zanim jedzie Nidi, ale Nidi ze stratą, on chyba zjedzie do alei serwisowej. Za Nidim Iwo, który chyba jedzie pomiarowe, ale trochę zblokowany teraz przez swojego rywala.
Ja myślę a propos składu Racing Point, że to raczej nie jest pytanie, czy ci kierowcy będą chcieli jeździć razem, ale prędzej czy nie będą chcieli zmienić barw, ponieważ z tego, co mi się wydaje, tak jak patrzę po ligach, w których oni obydwaj biorą, wydaje mi się, że nie ma takiej, żeby nie byli razem w teamie, więc jest to dosyć zgrany duet, więc myślę, że jeżeli jeden zdecyduje, że chce zostać w Racing Poincie, to i drugi będzie kontynuował jazdę dla tego zespołu. A tymczasem w trzecim sektorze mamy żółtą flagę spowodowaną przez Mariana, który przepuszczał innych zawodników i teraz sam będzie zaczynał swoje kolejne okrążenie pomiarowe.
Dax wykręca kolejne najszybsze kółko, minuta 12.245. Dax przed wyścigiem pytał się mnie, ile mu pole position brakuje do rekordu. Jak na razie rekordzistą jest Waza, który tych osiągnięć ma aż 8. Za to Dax pole position zdobywał 6 razy, więc nawet gdyby dzisiaj udało się pole position wyrwać, to tego rekordu przynajmniej nie wyrówna. Nie wiadomo też, czy Dax i Nidi zadecydują o tym, czy by jechać z końca stawki. Wtedy to Rudy miałby największe szanse na wystartowanie z czoła. Rudy zresztą przygotowywał się długi, długi czas do dzisiejszego wyścigu. Próbowałem trochę z niego zażartować i powiedziałem, że jedziemy Rosję, ale niestety Rudy nie dał się zrobić w balona. Żelazny tymczasem bez czasu, jako jedyny zawodnik na pozycji 12. Przed sobą ma Alu, który w sesji nie jedzie z czasem minuta 30, więc ten czas wydaje mi się będzie dosyć łatwo przebić. Żółta flaga w sektorze drugim i Żelazny wyjeżdża teraz poza tor, również powodując żółtą flagę. Kondi Lele przepuścił przed momentem Iwo. 8 minut 16 sekund do końca kwalifikacji. No tak, wracając może do dyskusji o różowych pomykaczach, o wyścigowych punktach, wydaje mi się, że prędzej czy później ten jednak team może się rozpaść, patrząc na to, jak wiele kłótni jest właśnie między tymi zawodnikami. Wiele razy w sumie słyszeliśmy, nie tylko powiedzmy przy prywatnych rozmowach, ale też na konferencjach, że czasem panowie się nie dogadują, ale jednak nie mogą bez siebie mimo wszystko żyć. Jak widzimy, dotychczas nie zmienili barw. Driver tymczasem na pozycji trzeciej, bardzo wysoki wynik jak na tego zawodnika. Niewiele razy widzieliśmy go w punktach w tym sezonie, ale jak widzimy przy takiej małej ilości kierowców taki stan rzeczy może się zmienić. Driver do tej pory punktował w 5 wyścigach. Zobaczymy, jak będzie w tym. Jednego nie ukończył, no i w 3 nie udało się niestety punktować. Do tej pory wystartował we wszystkich wyścigach w sezonie. Jest to najlepsza frekwencja właściwie odkąd wystartował Driver, odkąd w sezon Formulove wystartował. Driver do tej pory opuścił tylko jeden wyścig w historii. Także wow, wielkie gratulacje <laughs> tutaj, jeśli chodzi o Drivera. Też jeśli chodzi o frekwencję w tym sezonie właśnie, Partek do tej pory był na każdym wyścigu, ale dzisiaj jest nieobecny, a także Rudy razem z Driverem w tym sezonie jechali we wszystkich wyścigach. 6 minut 20 sekund do końca kwalifikacji.
I Iwo stwierdził, że się wycofa, tylko nie wiem, czy to było wycofanie na to, że z powodu wypadku, czy z powodu tego, że już nie chce kontynuować jazdy, ale wydaje mi się, że tu, widząc przynajmniej z kamery Condilele, że to była raczej własna decyzja.
Tak. To było wycofanie się.
I jeszcze zaznaczę Dax minuta 11,9 na hardach. Z tego co pamiętam, to wydaje mi się, że to jest super czas, żeby Tak więc no, tempo w tym Racing Poincie jest dosyć mocne i jeżeli nic złego się nie wydarzy, to myślę, że już teraz można powiedzieć śmiało, że Dax jest bardzo mocnym faworytem do tego, żeby wygrać ten wyścig. Co będzie dalej, to już troszeczkę cięższe do powiedzenia. Co prawda Nidi ma te 0,8 sekundy przewagi nad driverem, ale myślę, że pokładam nadzieję trochę w Rudym, że swoją formę z mocy podtrzyma i rzuci wyzwanie przynajmniej jednemu z zawodników Racing Point. No, przekonamy się za kilka minut, bo zostało już 5 minut do zakończenia kwalifikacji i jedynym kierowcą, który ciągle nie ma czasu, jest Żelazny, ale on teraz zaczyna kolejne okrążenie pomiarowe. Zobaczymy, czy tym razem je skończy.
Kolejne okrążenie rozpoczyna także Remik, który przecina prostą start meta. Za moment Hennessy będzie kończyć swój czas. Zobaczymy, czy ten czas będzie zaliczony. Nie, tutaj bardzo wolno przejeżdża przez nawrót zawodnik Toro Rosso, więc tutaj poprawy nie będzie. Tak bardzo koślawo jeszcze te ostatnie zakręty, ale będzie próbował jechać po raz kolejny. Zobaczymy, jaki czas uda się wykonać teraz zawodnikowi Toro Rosso. Hennessy jak na razie, jeśli chodzi o jego pozycję w klasyfikacji generalnej, 18 miejsce dla tego kierowcy, opuścił dwa wyścigi, punktował do tej pory w trzech, a wypadek miał w dwóch. Zobaczymy, jak pójdzie mu tym razem. Czwarta pozycja dosyć wysoko, ale wiemy, że tutaj jazda na oponach miękkich nie za bardzo się opłaca. Wiele śmiałków próbuje jechać na dwa pit stopy, ale bardzo często z tego po prostu nic nie wychodzi. Pamiętam wyścig bodajże w sezonie pierwszym w lidze Formulove, kiedy to Patryk chciał właśnie z pole position wystartować na oponach miękkich, no tego wyniku na mecie zbyt dobrego nie miał. 3 minuty 30 sekund do końca kwalifikacji. Hennessy poprawa o 0,3 w drugim sektorze. Zobaczymy, jak będzie dalej. Remik wraca do alei serwisowej. Z przodu driver dopiero na wyjazdowym. To będzie jego najprawdopodobniej ostatnia szansa w tych kwalifikacjach. A Hennessy kończy. Jest strata, 1/10 straty, brak poprawy. Hennessy zostaje na czwartym miejscu, a już nieco bardziej z tyłu dosyć spory tłok. Rudy w tym momencie prowadzi ten mały konwój, kończąc okrążenie, i to jest drugi czas jak na razie, jeśli chodzi o kierowcę Alfa Romeo. Marian będzie kończył, Marian skakuje na czwartą lokatę, a co z kierowcami Racing Point?
Szczerze mówiąc nie wiem. Dax teraz ścina. Dax wypada poza tor i to jego okrążenie zaliczone nie będzie, więc będzie musiał próbować po raz kolejny. A Nidi, jak widzimy, jedzie dalej, ale dosyć wolno.
Jeszcze dopowiem o tych miękkich oponach. One są tutaj o tyle kuszące, że z tego co pamiętam, one są o 2 stopnie mniejsze. Przynajmniej tak było w poprzedniej edycji. Nie jestem na 100% przekonany, czy tak jest również w tej F1. Aczkolwiek no, te softy są kuszące, są dużo szybsze od medów i hardów. No, tylko wiadomo, są szybsze w kwalifikacjach, bo w wyścigu nie wytrzymują za długo i nie ma opcji, żeby pojechać na jeden pit stop startując na softach. Więc to już zależy, kto o czym myśli bardziej, o wyniku w kwalifikacjach czy wyścigu. No jeżeli w kwalifikacjach, to bierze softy, jeżeli o wyścigu, to zazwyczaj bierze med. Rzadko kiedy hardy. A tymczasem Hennessy się wycofał i nie wiem, czy to było na torze, w garażu.
W boksie, w boksie, w boksie.
Inquis również się wycofał, on chyba był akurat na torze. Półtorej minuty do zakończenia kwalifikacji i Rudy wraz z Racing Pointami zaczynają swoje ostatnie próby na nabicie lepszego czasu.
Jeszcze wyjeżdża z boksu Kondilele, ale on może nie zdążyć wykonać swojego okrążenia pomiarowego. Zobaczymy, czy to się uda. Poza torem teraz mijany przez Nidiego, wcześniej przez Daxa, bolid Inquiza. Rudy w tym momencie na miejscu numer 2, minuta do zakończenia kwalifikacji. Teraz to wyjazdowe dla Kondilele jest bardzo ważne, bo ono nam powie, czy będzie tutaj jeszcze jakaś próba poprawy ze strony Kondilele. Driver będzie kończyć okrążenie, ale zakończy je zjazdem do alei serwisowej. Tutaj nie mamy żadnych wątpliwości. Zobaczymy, jak Rudy, bo wydaje mi się, że coś próbuje tutaj jechać. 88 tysięcznych nadrobił w sektorze numer 2. Zobaczymy, jak będzie, gdy ten drugi, trzeci sektor skończy. Dwa ostatnie okrążenia przed nim, ostatni zakręt, teraz wjazd na prostą start meta i zobaczymy, jaki to będzie rezultat. Jest poprawa, minuta 12:224, ale zostaje na drugim miejscu w tym momencie kierowca Alfy Romeo. Co na to Dax? Dax rozpoczyna kolejne kółko, Nidi. Nidi 5 sekund straty, z tego co widzę, a Kondilele jednak zdążył, udało się na parę sekund, dosłownie parę sekund przed końcem. Przekroczył linię start meta, Remik właśnie wjeżdża na nią i jaki to będzie rezultat? 9. miejsce tylko udało się wyciągnąć z tego ostatniego kółka.
A Nidi ściął wewnętrzną w pierwszym zakręcie, więc on już nie poprawi swojego czasu i będzie startował na hard. Co paradoksalnie nie musi być takie złe, ponieważ pojedzie odwróconą strategią, będzie mógł brać mediumy na drugi stint i w ten sposób chociażby może zwiększyć swoje szanse z Rudym na wygraną, bo on będzie musiał startować na mediumach i zmienić później na hardy, a że są blisko siebie na gridzie, no to powiem, że Nidi w tym momencie jest w bardziej uprzywilejowanej pozycji niż Rudy. Zobaczymy, czy Dax zdecyduje się na zakończenie tego okrążenia i czy będzie to okrążenie szybsze niż na hardach. Wyjeżdża on z ostatniego zakrętu na prostą start meta i odpuszcza. Więc Dax również nie kończy tego okrążenia. Decyduje się na start na oponach typu hard, a mimo to utrzymuje pole position.
A Condilele, jak widzimy, nie poprawia się. Ósma pozycja dla zawodnika Ferrari. Czekamy na zakończenie sesji kwalifikacyjnej. Czekamy w zasadzie teraz tylko na wycofanie się Rudego. A Dax zwycięża, siódme pole position w jego karierze w lidze Formulove. Zdecydowanie faworyt do zwycięstwa w dzisiejszym wyścigu. Zobaczymy, jak pojedzie Rudy. Odmienna strategia między tymi zawodnikami. Rudy decyduje się jako jedyny na opony średnie, a za moment dostaniemy wyniki sesji kwalifikacyjnej.
U mnie te wyniki już się teraz pojawiły. Tak więc pierwsze miejsce Dax, jedyny, który zszedł z czasem poniżej minuty 12 sekund. Drugie miejsce Rudy, 0,2 za Daxem. Trzecie miejsce Nidi, czwarte Driver, piąty Inquist to jest ostatni kierowca, który miał straty poniżej sekundy do Daxa. Dalej mam na szóstym miejscu Mariana, na siódmym Hennessy'ego, ósme miejsce to Condielele.